Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play Fear Extraction, Extraction, co też gadam, Perseus Mandate. Mówię Extraction Point, ponieważ niedawno, jak widzieliście w poprzednim odcinku, jesteśmy praktycznie w tych samych śladach,
Morrison should be around there somewhere. Keep your eyes peeled.
co szliśmy podczas Extraction Pointa.
I don't want that SOB to get away again.
Także forgive me my zachowanie. Dobra. Nigdy dość zabijania. <laughs> Tym bardziej replikantów. Ciekawy jestem, kiedy się oni ożywią. Pewnie niedługo. Tyle, kurde, biednych, samotnych ciał stojących, tylko czekających na, kurde, strzał w łeb poprzez shotgun. Yeah! Każdy lubi chyba strzelać z shotguna komuś w łeb. Też nie wiem, nie testowałem osobiście, ale pewnie byłaby to frajda.
My guess is the mercs have some kind of temporary base of operations near where you are. See if you can find it.
Pociągi! Ciuchcie lokomotywy. To jakaś gwiazda Dawida w połowie? Urwana, przerwana? Tak wygląda. No jestem ciekawy, kiedy replika się obudzi. Prawdopodobnie niedługo.
Just because everything's gone to hell doesn't mean we don't have a job to do. I want to know who these mercs are, what they want, and who hired them.
Oczywiście. O, a mam pełno tych kurde robocików, tych wieżyczek znaczy się. To dobrze. It's good news. O fuck. Mam nadzieję, że... Cholera. Oni się zaraz obudzą. Nie ma batak. Jest tu ten kin. A skąd ty masz arkę? W sumie jakbym rzucił granat. Mam tą minę? Mam. Dobra, jakoś tak, jakbym rzucę. Jeden padł, ale czekajcie. Coś takiego. O. Cholera. W sam środeczek. Jeszcze raz. Dobra, rzucę. O, bitch. Dobra. Ważne, że mogłem zebrać to. Dobra. Kin padł. Także nie muszę się obawiać ewentualnego późniejszego złego obrotu situation. O, zaraz, zaraz, zaraz. Tu mieliśmy fajne rzeczy, to także je weźmy. O, mam pełną kamizelkę, to jest dobra, dobra też wiadomość. Bronie, pukawki, brodawki. A co to mi zmieniło? Aha, otworzyły się to przejście. A, tam coś było, dobra. Mogę to otworzyć? Nie mogę tego otworzyć. Puk, puk. Nikt nie otwiera. Zajęty. Teraz pytanie, którędy mam zeskoczyć? Ja muszę chyba zejść z powrotem. Okej. Jak się replika obudzi, znaczy no, replika, dokładnie, to się wkurzę.
No, oni się powinni obudzić chyba, bo coś tu jest rozpierdykane. Także dobrze, że ich zabiłem. Ja wiedziałem, że tak się stanie, kurde, jak ich zostawię. Żywych. Oh fuck. Fucking shit!
I'm seeing replica activity again. This doesn't make any sense.
No jak to nie ma? Nothing have sense anymore, jak to powiedział Fettel. Gdzie mnie widziałeś, chuju? Dobra, weźmy sobie z penetratora. A tam byłeś, ciulu. Dobra, pozbierajmy sobie trochę tej amunicji. No to pełno apteczek jest. I bardzo dobrze. Mogę do bólu marnotrawić apteczki. Znaczy do bólu, dopóki mi się nie skończą. Dobra, wejdę sobie na high groundsy. Zobaczę, co tu ciekawego. Gdzie ty jesteś, jak do mnie strzelasz? Tu jesteś. Dobra, wy tego nie lubicie. Tych łaskotek z tej broni. Cholera! A ty mi od dupy. No co? Cholera, nawet nie wiem, kiedy go zabijam. Przez ten zesrany dym. Bo gówno widzę. Niedobrze, Jezus, gdzie ja zaczynam? Aha, odtąd, dobra, no jeszcze pół biedy. Pół biedy. Tam minigun jest, może minigunem szybciej rozwalę tych głąbów? Ale jak go mam dostać? A, fuck, fuck it. I'm young. Young, znaczy young. I'm young! Pająk. Dobra. Pająki zostawmy w spokoju. Teraz trzeba po kolei i po cichu wyeliminować to gówno.
Replica activity again.
A cząstki tego gówna powinny być gdzieś tutaj. A dlaczego? Dlaczego ich nie ma? Tam jest ziemek? Nie, tam jest jakieś hostile. Dobra, już po was. Za niedługo będzie po innych. Tylko szybki rzut oka, gdzie oni są? Tutaj! Covering fire. Trzeba ich trochę poszczylać. Miny! O Boże. Mają tą arkę zasraną.
Dobra, jeden na pewno padł. Boże. Gdzie oni strzelają? No, tam jest jeden. Jezus, nie wiem, co się tu dzieje, naprawdę. Och, muszę się gdzieś schować. I prowadzić ostrzał. No, to nie był zbyt mądry pomysł. Ty jeszcze żyjesz? Nie powinieneś. A, tam drą mordy, więc tam chyba już ich nie ma. A ty umrzyj w końcu! Dziękuję. Doceniam twoje starania. Ach, dobra, mamy żytko. Trzeba pozbierać tych apteczek, bo trochę się namarnowało, nie powiem, że nie. 7. O, proszę bardzo, nawet mamy jeszcze strój. Co prawda 68 tylko, ale zawsze. 7, 8. O, mina niewykorzystana. A już mamy 100 stroju, więc 100% kurde pancerza i tam byśmy mieli więcej. Ale po co? 9 apteczek. Jeszcze tylko gdzieś jedną znaleźć i by było cudownie. Tam była jeszcze jedna apteczka. Tutaj gdzieś. A nie, ona leżała tutaj. No dobra. A walić to tam. Coś. O, proszę bardzo, tam jest jedna apteczka, więc jest gitara! O, jeszcze tu jest jedna apteczka. Jak słodko. How cute! 91 na amunicję do tego gówna tylko. Musimy, kurde, znaleźć tego Morrisa. Morrisona, czy tam Morrisa, nie pamiętam, jak on dokładnie miał. Się wabił, szmaciorz. Lecimy z penetratorem, będziemy penetrować wszystkie łby. I robić nowe dziury w łbach. Ale nic tu nie widzę. Dobra, tu są drzwi. Ciekawy jestem, gdzie on spieprzył i kto będzie głównym bossem tej gry. Czy kurde Morrison, czy ten drugi. Coś czuję, że Morrison zostanie zabity przez tego drugiego pod koniec gry. Dobra, czyli słyszymy, że już są merksy. Ponieważ oni mają, jak mówiłem wcześniej, ten taki dziwny akcent. Proszę bardzo. Nie wiem, czy to byli oni. Nie, to chyba nie są najemnicy, tylko jeszcze są ci replikanci. Ci replikanci. Olać tamtych w zasadzie. Tam chyba nie będę musiał się wracać, także niepotrzebnie byłoby ich zabijać i marnować amunicję. O właśnie. Tego zanim teraz zabiję znowu, to jest... Ciul się jechać.
Cholera. Giń, szmato. Ej, jakbym też coś widział w tym gównie, to byłbym zadowolony nawet. A tak to gówno. A gdzieś to jest broń, ta penetratorek. Widzę, że się tu odbija. A nie, ona jest oparta, jakieś gówno pewnie. A, walić to. Mam lepsze. Jest, dziękuję za strój, za armora. Pyk! I co tu mamy za amunicję do strzelby? To niedługo się nam skończy, więc trzeba będzie wymienić. Sweet. No szkoda, że to się skończy z fajną giwerką. No nic, lecimy, śmigamy dalej. Śmigamy dalej. Nie wiem, czy to będzie nas biło potem. Dlatego wolałem do tego strzelać, kurde. Skoro i tak niedługo ma się mi skończyć ta amunicja. Ale tutaj poużywam sobie Morrison? Albo mój ziomziomek. O, tu będą te France chyba. Dobra. Boże! Akurat jak przeładowywałem. Chodź tu. Come on! Hit me baby one more time! Za wolny jesteś, żeby mnie uderzyć. Mam szybszego shotguna. Dobra. Ukucnij, a nie bij się. No nie mogę przejść przez okno, co za no life, a czyli non-RP. No life, lil. Jestem no life'em. Yeah. A nie ten shitex. Kłódki nie ma, okienka też nie ma. I spadamy w dół. A na dole czeka nas groch, kapusta i kwas. O, coś tu będzie znowu niedobrego. Unknown origin. Alma? Is that you? You son of a whore? A, tu nic nie ma. Czyli lecimy w drugą manię. A, wezmę sobie shotguna. A, chyba muszę tu wpaść. Yeah! Woo! Ocean krwi. Ja tak miałem zrobić? Boże. Coraz bardziej schizowa jest ta gra. Z części na część.
No dobra, i co w tym było takiego dziwnego? Kto to był? Mój ziomek? No dobra, wcale się siebie nie bałem. A ja coś rozpierdykałem ostro, ale flaczki, Flaczki, flaczkersy. O, jakieś laboratorium. Nie spodziewałem się, że tu to będzie. W każdej krwi tak jest? W każdej. <laughs> Się dziwię, że ten typek się kurde w nogi nie postrzelił. A proszę bardzo. Jakbym tam rzucił granat. O! Mogę tam im granat wrzucić, cudownie. Switaśnie wręcz, tylko że mi szkoda granatów. Aż dziw bierze, że tu mi nic teraz się nie stało. A tu się stanie. Ha, wiedziałem. I knew it. The fuck? Uuu. <laughs> Dziwne schizy. Nie chciałbym sam takich mieć. Tym bardziej jakbym był bezbronny. A, to było to, co wybiłem. Także jest git saving checkpoint. Czyli to będzie jakaś znowu napierdykanka. O, boże, nie chcę tam. Ciekawe, czy zobaczę tego O, jest tam jakiś refleks. No, ale się to nie mam jak dostać chyba. O. Puk, puk. Czekajcie. Jedyna droga dostępu jest przez to okno. No, walić to tam. Znaczy to jest życie, nie refleks, więc... Albo tamten górą? Nie wiem. Walić to życie. Przecież życie jest Nobelon. Mi nie trzeba więcej. I co, wróciłem? No shit. Haha. Dostałeś ładną niespodziankę, panie? O fuck. Dostań! Znaczy umrzyj, nie dostań. You fool! Dobra, można teraz sobie zmienić na to. O, proszę bardzo, chcieli mi plecy jakiś zrobić.
W sumie dobrze, że mi się przypadkiem tamto jedno tam utkwiło. Dobra, to jakoś pipczy, ale będzie żyło. Więc jakby ktoś jeszcze chciał plecy zrobić, mam ubezpieczenie. Proszę bardzo. I z kapciuszka. W sumie zamienię to na to chętnie. I teraz pytanie, gdzie? Gdzie się mamy kierować? Granaty, proszę bardzo. Do góry. Do góry jest coś, gdzie prawdopodobnie mamy pójść. Tam są drzwi. Także pozdro. Tam to błyszczy się, błyska. Niech się błyska. O, tu jest penetra... Aha, dobra. Myślałem, że jakiś inny jeszcze gun. Stary, nowy. Ciekawe, czy jakieś jeszcze będą nowe broni, czy tylko ta arka. Jeszcze ten był. Ten karabinek automatyczny. Let in through, dobra, ciekawe czemu. No dobra. A czemu nie przepuścili? O, cholera. Pięknie! Trzeba było wziąć tego penetratora. Bayer full. Bo to jest dobre. Penetrator znaczy jest dobre na to gówno. Dobra, z shotguna też sobie poradzimy. O, ło, przecież mogę tu wrócić, jaki jestem głupi. Dobra, to zróbmy sobie. Może wrócę po tego penetratora. Nie byłoby to takim głupim pomysłem. Dyn, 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 dyn. Dobra, mamy setę. Powidło starczyć, żeby pozbyć się tego gówna całego. Chociaż mam nadzieję, że będzie starczyło. Mam jakieś... Nie mam żadnych, cholera. Dobra. Zwolnienie czasu. Nastukałem w to gówno. Jedno down. I zaraz drugie będzie downem. Fuck, niepotrzebnie zużyłem tą apteczkę. Giń, szmato! Tak się ginie na mojej zmianie.
Confirmed. Ja się dam confirm one target, kurde. Następnym razem będę wiedział, żeby strzelał do tego gówna. Co ucieka i nie bije. Okej, powsio. Także pewnie niedługo coś tu się zdarzy. O, fajnie. I co macie szmaty za swoje? Będziecie mnie to później jeszcze w pułapki wprowadzać. To moi tam biją ich? Kurde, nie widziałem nawet. A może to jest ta laska, ta Singfon Kwoncion? Czy jakie tam było? Aha, mam zlecieć na dół. Dobra, także to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, strzała.